23 listopada 2022. Jeszcze jestem w Oranienburg. W piątek wyjeżdżam do domciu, to znaczy w sobotę, to już za kilka dni. No, śnieżku już nie ma, mroziku też. Za to pięknie słonko świeci. O, proszę, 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 tu jest słoneczko. O, tu się utrzymało kawałeczek. Kawałeczek śnieżku. <laughs> Pięknie, pięknie. Można sobie znowu pospacerować, uziemić się. No bo cóż, trzeba sobie dogadzać, bo nikt tego za nas nie zrobi. Mogą nam inni dogadzać w inny sposób, <laughs> ale to, co musimy sami dla siebie zrobić, to niestety tak trzeba. Bo trzeba kochać siebie i dbać o siebie. Słonko pięknie, pięknie świeci. Tam już jest las. Tam jeżdżę tam na rowerku po lesie. Super, super, tu jest, podoba mi się. Podoba mi się tutaj. Więc korzystam z natury, ile się da. Tak, o tak, super słonko świeci. Pięknie, pięknie i piękniście. Szczaw. Nie wiem, czy taki zmarznięty w sumie też jest dobry, nie? Dużo tu jest właśnie ziółek, <laughs> z których nikt nie korzysta. No, jest babka. No wiadomo, mniszek. Wiele, wiele innych. Rukola. <laughs> To znaczy się takie listki też podobne do rukoli. Ale to chyba nie jest rukola. Ale na pewno zjadliwe. Tak jak wiele, wiele innych roślinek, które natura nam daje. O, tu mam jeszcze pokrzywkę, więc muszę ją dzisiaj zerwać na herbatkę. No, jest super. Taka mała sosenka, ale ja jej tutaj jagiełek nie obrywam. Tylko kawałeczek sobie przywożę z lasu. Dorzucam do herbatki ziołowej, jak zaparzam, wraz z goździkami. Później daję miodzik i cytrynkę. I to jest bardzo wartościowy napój. Tak, to ja sobie jeszcze zrobię rundkę. A na razie pa, pa.